Piaszczyste podłoże, chwilami kamieniste, no i oczywiście trochę asfaltu. Także myślę, że nie ubłocimy się dzisiaj za bardzo. Serdecznie witam. 2, 1. Trochę za długie. A tu już? Gotowi wszyscy? No to 2, 4, 6, 8, 10 zawodniczek. Gotowe? Start!
Wszystkich trasa była super. Tak, biegam tu już trzeci raz w tym biegu. Jeśli chodzi o podbiegi, no to jest jeden taki 110-metrowy, dość ciężki. Po świętach się dość trudno biega, ale dałem rady. Co więcej, jeśli chodzi o cały sezon biegowy, to miałem jakieś koło 30 startów. Oczywiście jako podsumowanie roku bieg sylwestrowy, także forma jest ok.
Krzysztof z Oświęcimia.
Niezły podbieg, no nie?
Numer 158. Numer pierwszy. Numerem pierwszym startował.
W lutym będzie 2 lata, jak zaczęłam biegać. Zaczęłam w parkrunie Chrzanów. Od tego się zaczęły moje starty. Pierwszy mój start to jest Hechoran w tamtym roku. Tutaj startuję po raz drugi. Czas poprawiłam w stosunku do zeszłego roku, także jestem bardzo zadowolona. Postępy są.